Siemaneczko, z tej strony Prosiaczek Prosiaczkowa, dzisiaj gramy w Hero Zero <clears throat> na PL 15. Tak, już mam przez ten czas zbiłem 54 poziom, tak się prezentują moje statystyki. Tutaj mam do odebrania dwa bohaterskie czyny, to z energią, ale na razie robi mi się misja, a na razie energię jeszcze mam. Tak, gdy wbije się 50 poziom, dostaje się, ja dostałem na 4 dni, prawdopodobnie, chyba, na 4 dni, multitasking, czyli że możemy robić w jednym czasie, na przykład misję, tak robię, i na przykład mogę robić treny, ale już wszystkie na dzisiaj zrobiłem, więc na przykład, o, mogę sobie robić zadania nadzwyczajne, bo normalnie inaczej nie można. I na przykład jak chcę się przedłużyć na 7 dni, to kosztuje prawdopodobnie chyba 9 oponek, jeśli się nie mylę. Ale to dopiero wam jeszcze mogę coś tam wam powiem, jak w następnym odcinku. A na zawsze 99. Okej, to tak. Zacznijmy od pojedynków ligi. Tutaj mamy kogoś na plus 115. Czy ja mu dam radę? Tak, mu dam radę. I tak rzutek mam sporo, a oponki zawsze da się jakoś odrobić. Okej, wygrałem z 67, spoko, najsowo. Teraz lecimy tutaj, no super, nie mam kogo. Czy z tym dam radę? Oto, o, nie ma drużyny. Aj, blisko. Tak blisko. Dobra, atakujemy dalej. Dobra, nie mam kogo innego, zaatakuję tego. Może się uda? Kurczę. Tak blisko znowu. Ale cóż, dobra. Kolejny atak za 44 minuty, ile może tak? Okej. I zapraszam do drużyny FC Devastatoros. Już mamy taki rozwój, to tak się prezentuje. Mamy rozwój 34%, 11 wygranych, 3 przegranych, 47 poziom średni. I teraz tak się nagrywam, pozdro, ale... I tak, pozdrawiam całą drużynę, pozdrawiam Smakusia, Wścipska. I tak, okej. To zrobiliśmy pojedynki. To teraz zrobimy normalne pojedynki. Ktoś mnie zaatakował 10 razy, zobaczmy. <clears throat> No, tutaj widzę, że mniej więcej wszystkie prawie wygrane. Dobra, zdejmiemy sobie rzutki. W rankingu jestem 6637. To zobaczymy, w turnieju tygodniowym doświadczenia jestem 792, w honorze 305 i honor drużyny 94. To teraz sobie wpiszemy na przykład przykładowo Tytan, który zbija. Terror, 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 dobra, tutaj wczoraj pamiętam, że kogoś atakowałem, ale kto to był? Sobie popatrzymy.
Może kogoś tu znajdę. Ale ciężko będzie, a jeśli nie, to... O, Pablo bez drużyny. Napiszę do niego siemanko. Okej. No i zapraszam do drużyny, przyjmujemy od średniej tak podobny wynik, nie wynik, tylko tak od do 50 poziomu na przykład. <clears throat> Że zaczyna się od 50 poziomu lub niżej. I poszukujemy oponkarzy, gdyż już mamy wszystko tam porozwijane, ale na razie mamy tam chyba 4 bodajże oponek w drużynie, 4 oponki w drużynie. I właśnie mamy super bandę, zobaczcie, tutaj dużo doświadczenia, dużo monet, przedmiot i dwie oponki drużynowe, a dzisiaj pokonaliśmy bandę i otrzymaliśmy dwie i mamy już razem 6, a teraz potrzebuję na przykład tutaj 15, tu 10, tak samo tutaj 10 i tu 20. I mamy już 15 członków w drużynie. Dobra, ja sobie zrobię lepiej tak, bo widzę, że coś nie znajdę nikogo. Na przykład na moim poziomie 54. Tutaj ktoś jest bez drużyny, no, na pewno pokonam, zdjęte rzutki mam. Ile dostaniemy honoru? Aha, 12, spoko. A, bo ona ma 13, okej, to polecimy sobie trochę wyżej. Jeszcze ile ja mam honoru? Bodajże 7000. Oj, <clears throat> ścięło mnie trochę. Lecimy dalej. Ej, dalej, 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 dalej. Po prostu może wpiszę 8000. 808 tysięcy. Karca, kara, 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 74 tutaj dostaję, widzę. Tutaj są bez drużyny, to na pewno pokonam. Tak, bez problemu, ile dostaję honoru? 92, okej, zawsze spoko. No, więc zapraszam do drużyny, CD Sotoros. O, tutaj na farcie, na farcie. Ale jeszcze raz zaatakujemy Jakuba. Okej, wygrana. Za chwilę przeczytamy sobie wiadomości. Z pozdrowieniami, okej, lecimy dalej. Jeszcze mam jeden atak. I to powinienem wygrać. Tak, wygrałem, okej. Dzisiaj już wbiłem chyba bodajże dwa poziomy. Sprawdzimy taki minus 5 i plus 15. A mi daje intuicję. Dobra, na razie nie. Misja mi się dalej robi i teraz sobie przeczytamy wiadomości. Tak. Pozdrawiam na Smakusia, Nania Kot, Pozdrawiam. Nitra, Rudy 874, Ścipska, Hander chyba, Kamil 133, 1322, MyMax, SLD, Belix 132, Lukaszenko 11 i to już chyba są, tak, stare wiadomości, więc tak, okej. Prośby mam jakieś, nie, okej. To teraz sobie może rozdamy po jednym punkciku jeszcze, albo nawet po dwa. Dzisiaj mam zamiar wydać <clears throat> 50 tysięcy. Więc teraz tak, mam takie zadanka nadzwyczajne. A dzisiaj sobie zrobimy, spróbujemy, gdzie jest Lucy. Lucy, Lucy, Lucy. Okej, wygrana bez problemu. Powinniśmy dać radę. Tak, dajemy radę bez problemu. Bo to jest na razie tryb specjalny, więc na razie nie będziemy używać bugu, którego zaprezentowałem w jednym z odcinków, gdyż dopiero będziemy mogli użyć w trybie specjalnym. Tu mamy plus 15, minus 62, plus 12. No dobra, ubieremy. Ubieremy. Dobra, mam jeszcze bateryjki. Dopiero można, pamiętajcie, w trybie specjalnym, bo to jest no. Co jest? Dobra, tutaj jest jaki poziom? 55. Może zrobimy tak, przykładowo. Tak, skrócimy. Okej, wygrałem, ale... O, nice'owo. 55 poziomek. Nie wiem, czy się teraz uda. No po prostu nie wierzę. No dobra, no to tyle zrobimy sobie tych zadanych nadzwyczajnych. Skończyła mi się misja, wybierzemy sobie kolejną. Na przykład zobaczymy tutaj. Tutaj na przykład. Dobra, ta niech będzie. Rozdamy sobie jeszcze dwa punkciki. No i jeszcze mamy chyba tak. O, zrobiliśmy wszystkie telefony alarmowe. Jeszcze mamy jeden punkcik i damy go w tego. No i tak, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, więc zapraszam do drużyny, piszcie wiadomości i subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie i następny filmik będzie, gdy będzie pod tym filmikiem 10 łapek w górę, więc narka.